Cześć panowie, słuchajcie, dzisiaj będziemy omawiać dietę podczas rekompozycji. W jaki sposób ułożyć sobie makroskładniki tak, aby ta dieta była skuteczna. Ale wspomnę jeszcze o drugim modelu żywieniowym, który nie jest związany z liczeniem makro. Wyliczanie makroskładników jest metodą, która jest naprawdę bardzo skuteczna, z tym, że niesie też ze sobą pewnego rodzaju minusy. Na przykład osoby, które są zapracowane, nie mają za dużo czasu, mają problem z wyliczaniem sobie makroskładników, wyszukiwaniem informacji na temat danych produktów, ważeniem tego wszystkiego i przygotowywaniem i tak dalej. Osoby, które to już robią, same wiedzą, ile to energii kosztuje i nie każdy z nas jest w stanie poświęcić się tak mocno dla samej diety. Makroskładniki podczas rekompozycji, które praktycznie działają dla siedemdziesięciu procent z nas. Pozostałe po piętnaście procent to są ekstremy albo osoby, które są zupełnie początkujące. Więc białko dwa gramy na jeden kilogram masy ciała. Węglowodany od dwóch do trzech gramów na jeden kilogram masy ciała, w zależności od tego, ile trenujesz. Jeśli trenujesz do trzech razy w tygodniu, no to możesz, możesz skupić się na tych dwóch gramach węglowodanów na jeden kilogram, a jak jesteś bardziej aktywny, to dorzuć, żeby było razem trzy. Tłuszcze, taka uniwersalna ilość, to jest jeden gram na jeden kilogram masy ciała. I nie poleca się schodzić poniżej zero przecinek osiem. W ten sposób, jeśli podliczycie sobie kalorie, ilość białek razy cztery, ilość węglowodanów razy cztery i ilość tłuszczy razy dziewięć, wychodzi Wam ogólna kaloryczność. W taki sposób, jak będziecie się odżywiać przez kolejne osiem do dwunastu, szesnastu tygodni, w zależności od tego, jaki jest Twój poziom startowy, na pewno wyrzeźbisz swoje ciało. Natomiast jeśli nie chce Ci się tego robić, to ja już przygotowałam takie jadłospisy gotowe dla osób, które chcą skorzystać ze współpracy ze mną, a takie jadłospisy na rekompozycję znajdziesz w programie Gladiator, link w opisie. Podczas pierwszej części omawiałam, w jaki sposób ułożyć sobie makroskładniki tak, aby ta dieta była skuteczna, kiedy chcesz maksymalnie wyrzeźbić swoje mięśnie i zadbać o nie, żeby ich nie stracić. Dzisiaj natomiast omówimy sobie inną metodę, w jaki sposób możesz dbać o swoją dietę, nie licząc makroskładników i nie licząc kalorii. Czy jest to możliwe? Oczywiście. Ale najpierw, zanim przejdziemy do tematu, spójrzcie na, na ten wykres. sześćdziesiąt osiem procent osób ma problemy z utrzymaniem liczenia kalorii. Dlaczego? Dlatego, że jest to dosyć pracochłonne, czasochłonne i osoby, które to robiły lub zaczynały robić, porzuciły, wiedzą, o czym mówię. Pozostałe szesnaście procent z lewej i z prawej strony to są tak zwane ekstrema, czyli szesnaście procent to są osoby, które mają na to czas, które chcą się uczyć, które mają czas się uczyć, studiować wszystko i tak dalej, nawet jeżeli są osobami początkującymi.
Drugie szesnaście procent z tej strony to są zawodowcy, czyli już tacy no hardkorowi kulturyści, którzy wręcz tego oczekują. Natomiast pozostałe sześćdziesiąt osiem procent to są osoby być może takie jak ja, które chcą mieć wysportowaną sylwetkę, fit, ale niekoniecznie są zawodowcami lub też nie mają czasu i chęci, żeby tak wszystko studiować. Dzisiaj chciałam Wam omówić króciutko metodę dłoni, w jaki sposób możesz sobie odmierzać swoje porcje makroskładników za pomocą Twojej własnej dłoni, tak aby mniej więcej makrosy się zgadzały. Ta metoda jest bardzo elastyczna i jest prosta, także większość osób, te sześćdziesiąt osiem procent, będzie w stanie się tego przytrzymywać przez dłuższy czas. Nawet jeżeli będziecie na grillu, u znajomych czy w restauracji, bo rękę zawsze ze sobą macie, będziecie mogli odmierzać swoje porcje. No więc komponuj sam swój talerz za pomocą dłoni. I teraz porcja białka to jest podstawa Twojej dłoni, może być nawet ciut większa. I w przypadku męskiej dłoni to będzie około trzydziestu gramów białka. Porcja węglowodanów to jest półprzymknięta dłoń i w przypadku męskiej dłoni to także będzie około trzydziestu gramów węglowodanów. Do tego dorzuć sobie sporą porcję warzyw, na przykład wielkości jednej do dwóch pięści, tak aby uzupełnić cały posiłek. I jeśli chodzi o dodatek tłuszczy, to będzie jeden Twój kciuk, jeśli będą to na przykład jakieś orzechy, lub jedna łyżka, jeśli będą to tłuszcze płynne. Natomiast jeżeli, y, jesz tłuste mięso, to już tych tłuszczy dodatkowo nie musisz dodawać. Taki jeden posiłek ma około pięćset do sześciuset kilokalorii. Skomponuj sobie minimalnie trzy takie główne posiłki i jeśli jeszcze potrzebujesz kalorii, to zachęcam do robienia szybkich przekąsek, które będą odżywcze, na przykład shake białkowy, y, z owocami jagodowymi, na przykład truskawki, jagody, y, z łyżką masła orzechowego. Taka przekąska będzie miała około trzystu kilokalorii, będzie miała dużo białka, zdrowe tłuszcze i to, co jest Tobie naprawdę potrzebne, jeden do dwóch razy dziennie. Jak sami widzicie, zdrowe odżywianie nie musi być trudne, możecie sobie właśnie w taki sam sposób pomagać. Może nie jest to na tyle dokładne, co liczenie dokładne makroskładników na aplikacji i swoich kalorii. Natomiast, tak jak już wspomniałam, dla około siedemdziesięciu procent nas jest wystarczające, aby wypracować plażową sylwetkę. Jeśli interesuje Cię rekompozycja, konkretny trening i gotowe jadłospisy, które już przygotowałam dla takich osób jak Ty, to wejdź w link w opisie profilu i zapraszam Cię do programu Gladiator. W kolejnych filmach omówimy sobie opcje treningowe.